Witam serdecznie na kanale Best Game. Znalazłem kolejne legendarne zwierzę. Dokładnie tu. Jakby ktoś chciał się udać. To jest Erwiskire. Przepraszam, no ale tak dziwne nazwy, że... Ale wiadomo, to jest region, tak jak pokażę całą mapę, każdy znajdzie. No i podejmujemy wyzwanie. Krwawa świnia. Trochę z łuku. Gdzieś tam już nam nie pędzi. O właśnie. Trzeba być po prostu szybkim.
I feel great.
Jak widzimy, świnka nie należy do zbyt łatwych. Mam ją zaznaczoną. Czas zakończyć jej cierpienia. Pokonano zwierzę legendarne. Świnia. Za to od razu bez względu na poziom dostajemy 2 punkty. No i łeb krwawego odyńca. Skóra 92. No i kolejny etap mamy z głowy. Dziękuję Wam bardzo. Jak widać, wymagany poziom, który był potrzebny na zabicie tego zwierzęcia, to był 300. Ja mam około 182, no ale no mówię, no do każdego zwierzęcia trzeba podjąć odpowiednią taktykę, tak samo do przeciwnika. To jest właśnie świetnie zrobione, że niezależnie jaki poziom będziesz miał, i zaczniesz machać tym mieczem byle jak, nie robiąc żadnych uników, nie zasłaniając się tarczą, no to niestety, no. Będziesz dostawał bęcki. Mówię, początki są trudne, ale po jakimś czasie, jeżeli wczujemy się w ruchy Eivora i będziemy rozwijać te drzewko umiejętności, zobaczcie, ile tego jest. Tu jeszcze, tu, tu. Nie wiem. Chciałem wam ogólnie jeszcze pokazać czas mojej gry. Zobaczcie, naparzam w tą grę już 90 godzin. A może przeszłem, nie wiem, 30% fabuły? Gra jest, no, naprawdę za taką cenę jest naprawdę świetnie rozbudowana, tak? Bo są przypadki, że wydajemy na gry 200 zł jeden wieczór i po grze, tak jak było z Killzone'em, czy z innymi grami tego typu, albo z serią Uncharted, tych początkowych. Naprawdę można grę było przejść w 2 dni, jeżeli ktoś się przyłożył, nie? A tu po prostu w Asasynach nie ma takiej opcji. Nie ma i koniec. Dlatego to jest cały urok tej gry. Że nie jest robiona na pałę, aby jak najwięcej, jak to powiedzieć, generować przychodów, tak? Bo niektóre gry są naprawdę tak robione. Jest masa wpierdzielone pieniędzy w reklamę, w promocję tej gry. Idziesz do sklepu, napaliłeś się, oglądałeś parę fajnych filmików, wstawek i później się okazuje, że to, co oglądnęłeś, to akurat były te kilka wycinków <laughs> i tych momentów z najlepszej z tej gry, tak? Najlepsze momenty z tej gry. No a tu jest naprawdę za taką cenę zabawa jest naprawdę przednia. Nie wiem, no nie będę się dalej poddawał, będę walczył, jak wiadomo, cały czas posuwam się do przodu, ale do odkrycia jest tego masa, jak tu widzimy. Sztabki złota, tu są tajemnice, możemy pomagać komuś innemu, tu trzeba zbierać rzymskie artefakty. Tutaj mamy jakieś wydarzenia z gry, nie wiem, podam głupi przykład.
Gość chce, żeby mu pomóc otworzyć drzwi do chaty. Oczywiście zgadzamy się. <laughs> Się okazuje później, że to złodziej. Wpada prawdziwy właściciel i musimy wybrać, za którą stroną obstaniemy. Jeżeli obstaniemy na przykład za złodziejem, dostaniemy od niego nagrodę, ale zabijemy właściciela, no. Niby to gra, ale wiadomo. No, wyborów masz mnóstwo, o to mi chodzi. Jak się zachowasz? Oczywiście są wybory w grze, które będą skutkowały tym, jeżeli coś źle zrobimy, różnymi zakończeniami w grze. Z czego co tam czytałem na internecie, jakieś tam recenzje czy coś, to są 3 zakończenia. No oczywiście każdy dąży do tego, aby jak zakończyć tak potężną grę, żeby oglądać jak najlepsze zakończenie, tak? No mówię, dziękuję wam. Kłania się Adam z kanału Best Games. Trzymajcie się, na razie.